Mam tutaj Tourana, w którym nie działa prawa wycieraczka. Prawa, czyli tamta od pasażera. Na dwóch silnikach to jest. Kiedyś to już tutaj naprawiałem. To jest tak urządzone, że silnik prawy ma plus i minus. Nie wiem, czy na stałe, czy po stacyjce, już tego nie pamiętam. I kabel sygnałowy, który informuje, że ma ruszyć. Kabel idzie tutaj z modułu komfortu, prawdopodobnie to jest sterowane mm, po przekręceniu manetki. Tak to działa, czyli jakimś tam sygnałem to jest uruchamiane. Ten silnik tam ma jakieś bebechy w środku elektroniczne, czyli to nie jest już tak zero-jedynkowo, że podajemy tylko plus czy minus i działa, tylko to już jest wysterowywane przez moduł. Muszę sobie tam odkręcić podszybie, ale to po kolei, bo w aucie będę robił rozrząd. I jeszcze jakieś tutaj mamy od klienta zalecenia: wymienić olej, wymienić rozrząd, prawa wycieraczka, sprawdzić klocki i stuki, jakie słychać przy skręceniu kołami, czyli może być to przegub napędowy, ale muszę się gdzieś tam przejechać, tak żeby można zawinąć było na miejscu. No i co? Przy jeździe próbnej w ogóle żadnych stuków, nic nie słychać, czyli standard. Co nie znaczy, że problemu nie ma, po prostu często tak bywa. To też ma znaczenie, temperatura i tak dalej. Zobaczymy, tym się nie będziemy na razie martwić. Zobaczymy sobie to, co jest ewidentne. Zrobimy olej, tą wycieraczkę zaraz podnoszę, zobaczymy, czy to silnik, czy cokolwiek innego. I co później? I później rozrząd jeszcze. No i układ centralnej elektryki. Mamy silnik wycieraczki po prawej stronie pasażera, błąd, brak sygnału komunikacji. I mamy jeszcze błąd od odświetlenia tablicy rejestracyjnej. Sobie sprawdzić właśnie tę komunikację, czy tutaj sygnał, ale nie ma w ogóle zasilania. Masa jest, masa to chyba stała jest, a plus nie wiem, czy jest niedołączany. Mniejsza z tym, w każdym razie no nie ma tego plusa na tym silniku, więc komunikacji też nie będzie. A komunikacja to jest ten niebieski przewód, który idzie gdzieś tutaj, o tutaj. I idzie to do samochodu, do środka, do kabiny. Dobra, zobaczmy sobie, jak tutaj jest zrealizowany plus zasilania na ten silnik, który bezpiecznik. No i słuchajcie, tutaj jest bezpiecznik dwudziestopięcioamperowy. Z jednej strony mamy, z drugiej strony nie mamy. Dobra, wymienimy, zobaczymy. Tylko włączyłem i widać, że ten plastik tutaj się zaczyna ruszać i nie idzie dalej. Nie wiem, czy to jest to przyczyną, czy po prostu, nie wiem, tutaj zardzewiało ramię i nie może tego uciągnąć. Nie mam pojęcia, ale tak wygląda po prostu, jakby on na dół chciał startować. No stąd upaliło bezpiecznik.
Dobra, ściągnę sobie ramię wycieraczek, to zobaczymy jak to, czy to ruszy w ogóle. Słuchajcie, taka sytuacja, ściągnąłem sobie ramy wycieraczek, to dla bezpieczeństwa tak samo, żeby nam się te nie zjechały te ramiona gdzieś tam skrzyżowały, bo pokrzywi co najmniej pióra, ale po włożeniu bezpiecznika sprawnego, on jest od, na pewno od tego silnika, ta wycieraczka przestaje działać, czyli lewa. Prawy silnik próbuje, ale nadal nie rusza, czyli najprawdopodobniej mamy zatarte ramię tutaj. To kiedy sobie wyjmę bezpiecznik, żeby był obwód otwarty i ten zasil- nie jest zasilany prawy silnik, to lewy nam startuje. No tak pewnie chyba ze względu bezpieczeństwa jest to zrobione, żeby się pozycje im zgadzały tym silnikom. Tak sobie to myślę. Dobra, wyciągam ten silnik z mechanizmem z lewej strony i spróbujemy to jakoś usprawnić. No jak widać albo nie widać, stoi na dębowo. Wyciągnięte mamy zabezpieczenie, podkładkę, ale wybijać tego nie będę, bo sklepiemy tutaj ten wałek. Grzejemy. Zobaczcie, puściło już. Ale tam jest utlenione aluminium, proszek, więc bez rozebrania, bez wyczyszczenia tego to działać nie będzie długo. Można by tu psiknąć W D i pewnie by to ruszyło, ale, ale to będzie problem za tydzień, dwa, może miesiąc. Zobaczcie, nie wiem czy... Nie, nie, nie będzie widać, ale może wam pokażę, ile tego materiału tam jest. O, zobaczcie, to się wysypuje wszystko. I gdybyśmy to namoczyli jakimś wudekiem, to może by to i ruszyło, ale opadłoby to niżej, odparowałoby tłuste i z powrotem, zobaczcie, tego jest tutaj, tego jest tutaj cała masa. No dobra, to ja sobie tutaj poza kamerą wyczyszczę, damy tam smaru i będzie chodzić z powrotem jak nowy. Trochę tłustego do środka, nowe o-ringi tutaj po końcach do uszczelnienia. Będzie działać. O, zobaczcie. Elegancko. Ten działa i ten też zasuwa. Dobra, ustawiamy ramiona, zakładam wszystko i zrobione to. Dobra, zasuwa wszystko. Kia Rio. Ci, którzy śledzą kanał, wiedzą może albo kojarzą, co to za Kia. Kia, w której zerwał się rozrząd i musiałem ten silnik remontować. No i półtorej roku później silnik wygląda tak, pracuje tak, przyjeżdża na serwisy olejowe i wszystko działa na razie w porządku, nie ma żadnych zastrzeżeń. Jest suchy, pod spodem też jest suchy, nie ma tutaj żadnych wycieków, wszystko jest w porządku, kręci się po prostu. Ale człowiek sporo się nauczył, nauczyłem się, jak działają ubezpieczy- ubezpieczyciele, czyli ubezpieczenia warsztatu O C.
No, sporo mnie ta wiedza kosztowała, ale zawsze to do przodu krok. Chociaż to jest taka wieża, wiedza pożyteczna i bezużyteczna. Kia Ceed jeden cztery i sprzęgło się zepsuło, najogólniej mówiąc. Czyli po prostu tak bez ostrzeżenia sprzęgło, pedał wpadł w podłogę, sprzęgła brak, biegów zmieniać się nie da na odpalonym silniku, czyli nie działa. No i tak auto już chwilę stoi. Dzisiaj wepchnąłem, mówię, trzeba coś podiagnozować, tak? W zbiorniczku płyn jest, bo tu jest z jednego zbiornika z płynem hamulcowym, czyli jest. No, czyli by to sugerowało, że jakiegoś wycieku nie ma, pod autem sucho. Pedał sprzęgła, jak wciskamy, wciska się bardzo lekko i wraca sam. No ale to sprzęgło tutaj, patrzę się, wciskam sobie tam w kabinie. Tutaj żadne, żadnej reakcji, bo tam jest wysprzęglik zewnętrzny i łapę sprzęgła widać po prostu tą, która steruje łożyskiem wyciskowym. No i żadnej reakcji tam nie ma, nie? Ja mówię, kurczę, co jest grane? Pompa wysprzęglająca, gdyby, gdyby była uszkodzona, no to cofałoby się tutaj do zbiorniczka, czyli wciskając widzielibyśmy, że tutaj nam coś się gotuje w tym zbiorniczku, jakieś tam wiry się dzieją, ale nic takiego się nie dzieje. Wszystko jest w porządku, a tutaj ciśnienie się nie tworzy, sterowania sprzęgłem brak. No i tak przyglądam się temu uważniej. Zobaczcie, teraz mam sprzęgło wciśnięte. Widzicie tam przewód od sprzęgła, widzicie, jaki jest napompowany. Po prostu strzelił w środku. Została tylko ta osłona gumowa na zewnątrz. No i on się rozpompował. Ciśnienie idzie w przewód. Jak puścimy sprzęgło, to jest na tyle duże, że nam pedał odbija do góry, czyli podnosi się, a reakcji na tutaj na, na sprzęgle brak. Dobra, musimy sobie tutaj zobaczyć, gdzie on tutaj jest i w jakim momencie przykręcany. To już na spokojnie. Mam Peugeota trzysta osiem. Auto już było u mnie na kanale. Był problem z zbyt małym przepływem. Zgłaszał to przepływomierz i okazało się, że kaseta wałków, a raczej łańcuch tam był wyciągnięty, z, pęknięty ślizg i wymieniona została kaseta wałków. Błędy z tym związane z niskim przepływem już się nie pojawiły. Auto odzyskało moc i jeździ. Natomiast pojawił się po jakimś czasie, no nie wiem, może osiemset dziewięćset kilometrów, około tysiąca może zrobiło auto bez żadnych kontrolek. No i pojawił się czek. Mamy w sterowniku silnika zapisany błąd.
P zero czterysta trzy, sterowanie zaworu E G R. Status jest przerywany. Tutaj też ta kontrolka tak się właśnie zachowuje, że raz, e, świeci przez dłuższy czas, czasami znika check, czyli ten silniczek, i później zaś pojawia się z powrotem po jakimś czasie. Zauważyliśmy, że nie ma problemu, kiedy auto jedzie w długie trasy, czyli na przykład jedziecie sobie tam gdzieś eską, deptacie w jakimś takim równym tempie. Natomiast błąd pojawia się mm, przy takich manewrach, dojeżdżaniu do skrzyżowania, ruszaniu, zwalnianiu, czyli kiedy naciskamy na pedał przyspieszenia, odpuszczamy, naciskamy, odpuszczamy, czy zawór E G R-u nam pracuje tam, tak? Uchyla się, zamyka się. I w takich okolicznościach ten błąd najszybciej udaje się wywołać. No i to tyle wiem. Muszę sobie rozkopać tam z powrotem do tego zaworu E G R. No dobra, to z powrotem powtórka z rozrywki, czyli wyciągamy ramiona wycieraczek pod szybie, obudowę filtra i dopiero pod obudową filtra z tyłu za silnikiem jest zawór E G R. Jak już to wyciągniemy, te elementy, to już tam jest fajnie, tam już można, jest dostęp, zawór E G R nie jest jakoś tam mocno zakopany, jest dwie śruby bodajże z tego co pamiętam, dwa przewody z płynem mm, chłodzącym i w zasadzie to by było tyle, jeśli chodzi o demontaż. Zobaczymy, czy go trzeba będzie wymienić, czy kiczort się z nim dzieje, no nie wiem, tutaj zastanawiamy się, żeby mu dać szansę. On zabrudzony nie jest, bo ja go wyciągałem przy, szukając przyczyny tutaj, e, z tym przepływem i on był czysty, ten zawór. Nie wiem, czy ktoś go mył przede mną, czy nie mył, czy, czy co tam było robione. W każdym razie nie był brudny, nie był zalepiony sadzą. Natomiast ma taki mechanizm, zresztą pokażę Wam, nie będziemy naprzód wybiegać. No i mamy tutaj E G R. Widzicie, on jest na takim ramieniu. Jest coś takiego, taki mimośród. No i on sobie po prostu za pomocą tego ramienia wciska. Tam jest sprężyna pod spodem, która powinna wypychać ten szpin do góry. Domyślam się albo przypuszczam, że być może jest problem właśnie z, w którejś pozycji potrafi się zablokować na chwilę. Stąd też nie zgadza mu się położenie to, które żąda i to, które jest chwilowe, albo zbyt długo jest zwłoka. No i może taki błąd występować. Nie wiem, co z tym zrobić. O, uruchomimy, zobaczymy, czy to pracuje i czy... No nie wiem, co z tym zrobić, nie wiem. Po, popsikać czymś takim dla... Tak, wiecie, to się nie naprawi w ten sposób, ale pomyślałem, że dla upewnienia się, dla diagnozy, jeśli byśmy psiknęli, pomogłoby, błąd by nie występował lub rzadziej, no to mielibyśmy tak jakby potwierdzone nasze przypuszczenia.
Słuchajcie, tutaj ten mechanizm troszkę psiknąłem. To nie celem naprawy, bo tego się tak nie, na, nie da naprawić, a przynajmniej na dłuższy czas. Takie jest moje zdanie na ten temat. To tylko w kwestii takiej, aby zobaczyć, czy będzie jakaś zmiana, czy rzeczywiście jest problem z sterowaniem tutaj tym zaworem E G R-u. Myślę, że tak. Zauważyłem jeszcze, że ośka, która chodzi, ona rusza się niezależnie od tego łożyska, które steruje tym mimośrodem, więc najprawdopodobniej tam zrobił się już luz na tym ramieniu, które ma sterować tym E G R-em i stąd też może być problem, że to się może gdzieś kosić i przycinać w pewnych okolicznościach. Tyle mogę powiedzieć. Na razie to zamknę z powrotem. Ja sobie pojeździłem autem przód tył, tak po placu, bo w takich okolicznościach najczęściej ten błąd powstawał, delikatnie ruszając, zwalniając i znów ruszając. Zobaczymy, poobserwujemy, co z tego wyniknie, ale raczej, raczej na dłuższą metę, jeśli nawet będzie poprawa, to na dłuższą metę to nie pomoże. Sam fakt, że damy tutaj coś tłustego, no to to się będzie zaraz kleić. Kurz, brud tam się nam przyklei i na dłuższy czas pogorszymy sprawę, ale na chwilę możemy poobserwować, czy będzie coś inaczej.
Pojeździłem trochę autem, błąd na razie nie wrócił, co w zasadzie o niczym nie świadczy, bo to może być zbieg okoliczności, tak? No to już musi właściciel sobie pojeździć, potestować. Co do samej próby naprawy, to, to myślę, że znaczy sam w to nie wierzę, bo sam fakt, jeśli tam jest jakiś już delikatny choćby przedmuch na tym grzybku, a my to posmarujemy jakimś smarem tłustym, no to te sadze zaraz się tam obkleją dookoła wszystkiego no i będziemy mieć problem tak czy owak jeszcze szybciej albo jeszcze poważniejszy niż był wcześniej. E, zawór jest czysty, był czysty, ja go jeszcze raz czyściłem przy próbie, znaczy przy tam poszukiwaniu wcześniej, więc to on nie jest zalepiony w żaden sposób od środka grzybek, żeby nie było to tak dla tych, co nie oglądali. No ale zobaczymy. Na razie tyle, bo co tutaj dłużej wymyślać teorię. Będzie dobrze, no to będzie dobrze, a wróci problem po jakimś czasie, no to będziemy mieli diagnozę, że problem leży w samym zaworze i trzeba go wymienić.